Grzmot Studio.
Ktoś kiedyś powiedział, że wszystko, co nas otacza, jest historią i wystarczy się czasem tylko obejrzeć, by ją zobaczyć. Nasz nowy format Zobacz historię do takiego oglądania będzie Was zachęcać. Antonina Czubak, witajcie! W tym nowym programie będzie dużo ciekawych, a przy tym mało znanych historii. Pierwszy program będzie o fenomenalnym architekcie, który urodził się w Kamionie. Tak, tym Kamionie w gminie Młodzieszyn. Jan Jakub Gay, bo o nim mowa, przyszedł na świat dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset pierwszego roku w Kamionie, choć jedno ze źródeł jako miejsce urodzenia podaje Warszawę i datę pierwszego grudnia tysiąc osiemset trzeciego roku. Zwykle w tym miejscu powinien się pojawić jakiś wizerunek bohatera programu, ale takowy się nie zachował, więc w zamian zobaczcie mapę Kamiona z czasów życia Gaya. Po ukończeniu nauki w korpusie kadetów w Kaliszu w latach tysiąc osiemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset dwadzieścia pięć służył w wojsku Królestwa Polskiego. Studiował też w Anglii, Holandii, Francji i Niemczech. Po powrocie do Polski zasłynął jako pierwszy w Warszawie architekt stosujący ozdoby architektoniczne z lanego żelaza i blachę cynkową do krycia dachów. Jego kamienica i pałac przy ulicy Grzybowskiej dziewiętnaście była pionierskim wykorzystaniem elementów żelaznych. Jan Jakub Gay ma na swym koncie wiele bardzo spektakularnych projektów architektonicznych. Oto one.
To jest program Zobacz historię. Za chwilę opowieść o jeszcze jednym pomyśle architektonicznym Gaya, chyba najbardziej znanym. Mam na myśli spichlerz zbożowy zbudowany w roku tysiąc osiemset trzydziestym drugim w rejonie twierdzy Modlin. Ta monumentalna budowla o wymiarach sto sześćdziesiąt pięć metrów na dwadzieścia dwa metry od strony Narwi posiadała trzy otwarte portale. Portal środkowy, największy, wyposażony był w urządzenia dźwigowe ze schodami dochodzącymi do samego lustra wody. Przeznaczeniem spichlerza zawsze było magazynowanie żywności. Pierwotnie w latach tysiąc osiemset czterdziestym czwartym do tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim był magazynem zboża. Później, aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, spełniał rolę magazynu prowiantu dla intendentury wojskowej i magazynu wojennego. Spichlerz użytkowany był do września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Podczas ofensywy wojsk niemieckich na modlińską twierdzę budynek został zbombardowany. W czasach współczesnych obiekt był scenografią do wielu filmów i seriali. Tu kręcono Pana Tadeusza Andrzeja Wajdy. Gay był członkiem Instytutu Królewskiego Architektury w Londynie oraz Cesarskiej Akademii Sztuk Pięknych w Sankt Petersburgu. Żonaty z Anną z Heurichów, miał z nią pięcioro dzieci. Zmarł we własnym domu w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku. Był luteraninem, pochowany został na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. A może by tak jakoś Gaya upamiętnić w Kamionie?
To retoryczne pytanie niech będzie zakończeniem pierwszego programu z cyklu Zobacz historię. Widzimy się wkrótce.